Cześć, mam na imię Robert i przez wiele lat pracowałem w kawiarni jako barista. O kawie wiem dużo, ale nie wszystko. Na tym wideoblogu podzielę się z Wami swoimi doświadczeniami i pomogę Wam wycisnąć z Waszych ekspresów jak najwięcej. Dzisiaj pokażę Wam, jak poprawnie spienić mleko do cappuccino. Aby poprawnie spienić mleko, oprócz ekspresu z dyszą spieniającą potrzebne będzie naturalnie mleko, najlepiej o zawartości 3,2% tłuszczu. Może to być mleko 2% albo mleko sojowe, ale to już dla bardziej zaawansowanych. Oraz metalowy dzbanek. Metalowy dlatego, ponieważ najlepiej oddaje on temperaturę i dzięki temu możemy uzyskać idealną temperaturę mleka, czyli jakieś 65 do 70 stopni Celsjusza. Zapraszam. Na początek pokażę na sucho, czyli bez włączania parowania w ekspresie, bo ten proces jest dość krótki i mogę nie zdążyć podczas niego omówić wszystkich czynności, które należy wykonać. Zaczynamy od przelania mleka, tak mniej więcej 3/4 pojemności dzbanka. Taka ilość mleka zapobiegnie jego zbyt szybkiemu przegotowaniu się. Dzbanek trzymamy w sposób następujący. Jedną ręką za ucho, a drugą pod spodem. Dzięki temu będziemy mieli stałą kontrolę temperatury tego mleka, nad temperaturą tego mleka. Sam proces ubijania mleka dzieli się na dwa etapy. Pierwszy to jego napowietrzenie, a drugi to ogrzewanie. Zanurzamy dyszę spieniającą w mleku na około 1 cm pod kątem 45 stopni względem bocznej ściany dzbanka, tak aby para, która będzie wydobywać się z dyszy, wprawiła mleko w ruch wirowy. Dzięki temu nasze mleko nie zagotuje się zbyt szybko. I włączamy parowanie. W miarę jak ilość tego mleka będzie się zwiększać, obniżamy trochę dzbanek. Mleko spieniamy dopóty, dopóki jego temperatura nie osiągnie mniej więcej 37 stopni. Jest to temperatura, którą wytwarza ciało ludzkie, czyli jeżeli dzbanek będzie tak ciepły jak nasza ręka, zanurzamy dyszę głębiej w mleku, kontynuując wirowanie i podgrzewamy je tak długo, aż dzbanek nie zacznie nas parzyć w rękę. Oznacza to, że temperatura mleka jest odpowiednia. Następnie wyłączamy parowanie. Ok, teraz lecimy na serio. Dyszę wkładam do mleka na głębokość centymetra pod kątem około 45 stopni i włączam parowanie. Mleko zaczyna nam wirować.
Jest już tak ciepło jak moja dłoń, więc wkładam dyszę głębiej, pilnując, żeby cały czas mleko wirowało. Zaczyna parzyć mnie w rękę, więc wyłączam parowanie. I gotowe. Mleko po tym procesie powinno mieć kremową konsystencję. Zdarzy się, że na powierzchni pojawi się mleczna czapa. Wtedy zlewamy ją jednym energicznym ruchem do innego naczynia. I dzbankiem dodatkowo uderzamy parę razy o blat, żeby wyeliminować powstałe podczas spieniania bąble powietrza oraz kręcimy dla ujednolicenia tej pianki. Gotowe.
Z tak przygotowanym mlekiem możemy zabrać się za tworzenie wzorków na cappuccino, takich jak serca, tulipany, rozety, psy, koty i wiele, wiele innych. Jeżeli chcecie nauczyć się robić te wszystkie wzory, zapraszam do obejrzenia reszty moich filmików. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie komentarze. Pozdrawiam, do zobaczenia.